Ale księżyc. <laughs> On chyba ma fazę każdej e, nocy. Każdej nocy. Kurczę, ale jest jeszcze dzień. On już jest widoczny. Hmm. To jak byłby przybliżony. Eh, nie wiem, nie znam się, ale jest gorąco. A, on ma tam fazę na zimno pewnie. A ja mam gorąco tu. O kurde, cały prawie mokry. Wow. I to jest faza. Kurczę, jestem obok budynku, który się buduje. A może wpierdzielić się tam? <laughs> To byłaby faza. Naprawdę, tak się wpierdzielić tam i zobaczyć. Ha. Przybliżę sobie. O, to jest ten budyneczek, co się buduje. Ciekawe, co by mi zrobili. Albo lepiej nie. Może lepiej nie. Hm, nie wiem. Dobra, to może tamtędy pojadę. Ha. <laughs> Faza obok garaży. I to się nazywa. Ale faza. <laughs> Kurczę, ktoś tutaj wyrzucił. Miał fazę na brudzenie środowiska. Jakiś jełop. Totalny jełop. Zaśmieca, a potem ludzie narzekają, że tak brudno. <laughs> Nie wiem, co bym zrobił takiemu człowiekowi, jakbym zobaczył, że zaśmieca yy, środowisko. Jego faza na zaśmiecanie środowiska jest głupia. No, głupia i brudna. <laughs> O, tutaj ktoś sobie zostawił też coś. Po co tutaj to zostawiasz? Kto to ma to wziąć? Tutaj jest pojemnik na odzież używaną, a nie na jakieś, nie wiem, co to jest. Kurde, drzwi? Nie wiem. Jakieś dechy. Ja nie mogę. O, Widzew. <laughs> A tutaj ktoś miał fazę na Widzew. Widzew Łódź. <laughs> Kurczę, ja mam fazę taką, że jest gorąco. Nie wiem, co robić. Chętnie bym się napił browarka, ale kasy nie mam. Kurde, no co tu robić? Co tu robić? A, no na pewno nie jeść chipsów. Na takie gorące chipsy? <laughs> Ja nie mogę. Nie wiem, nie wiem, co tu robić. Ogólnie to drzewko jest fajne. <laughs> Ale fajne drzewko. Siema. <laughs> Ja. Ło. Chyba idę do... O, może pójdę do piwnicy. Ziomki będą. A nie, dzisiaj ich nie będą. Nie będzie. Ach. Co to jest? Kupię. Garaż. Na widoku. O, ktoś sobie kupi garaż na widoku. <laughs> Kurczę. A wystraszyłem się. Myślałem, że ktoś jest obok mnie. <laughs> O, tam ktoś jechał. <laughs> <laughs> Kurczę, elita. Hmm. Ej, co to jest za elita? Bo ja totalnie nie wiem, co to za elita. Jeżeli ktoś będzie wiedział, to piszcie. <laughs> Elita z serduszkiem. Hmm. Dobra, jadę stąd. <laughs> Jadę na fazie. Jadę na fazie. Może też będę... Nie wiem, co będę. Kurde, nie wiem, nie wiem. Kurczę. Średnio tak wszystko wychodzi. Jadę na domki. Ej, może kogoś spotkam. Ktoś, kto będzie sobie pił browarka, będzie miał drugiego. A ja tak. Ej, może pomóc? Hmm. A czemu nie? <laughs> Kurczę, napiłbym się takiego zimnego browarka, tak żeby się ochłodzić. Ale och- ochłodzić z procentami. No właśnie. Kurczę. <laughs> O to chodzi. Kurde. Ło. Jest ciężko jednak bez tego browarka. O, chyba ślub był. <laughs> Albo no nie wiem. Jak tam rower? No jest moja ulubiona dzielnica. Kurczę, jadę. Może tutaj e, złapię dobrą fazę. No ale jest pusto. Kurczę. Pustki są. Ludzie siedzą w domach, a tutaj na domkach praktycznie dzisiaj nikt nie chodzi. Ogólnie zawsze tutaj te dzielnice są puste. Ha. Ej, może kupię ten dom i będę miał fazę codziennie. <laughs> Bo codziennie będą imprezy.